Boże, Hayley, nie uwierzysz, jakie zdjęcie znalazłam na Instagramie. Stwierdziłam, że musisz o tym wiedzieć.
Co, jakie zdjęcie? Pokaż mi je. Boże, nie, czy on mnie zdradza?
No na to wygląda.
Ale czekaj, o czemu pokazujesz mi to zdjęcie w swojej galerii, a nie na Instagramie?
No bo znalazłam to do zdjęcie dzisiaj w nocy, a nie chciałam cię budzić i ci to pokazywać, a że miałam tobie to pokazać. Dopiero dzisiaj rano to postanowiłam. Że po prostu zrobię roka screena i wytnę, żeby drogpa potem znowu tego na tym Instagramie nie czek szukać.
Dobra, ale to czemu miałby wstawiać to zdjęcie na Instagrama? Przecież by pomyślał, że ty kiedyś to zdjęcie i tak zobaczę.
Nie wiem, może nie pomyślał?
W sumie to nie wiem, czy ci dowierzę. Mam wrażenie, że specjalnie zmontowałaś to zdjęcie, żeby zemścić się na Leo.
Hayley, czemu niby miałabym się mścić? Na Leo, a tym bardziej na tobie, skoro sama. Parę tygodni temu go to przeprosiłam, a tobie obiecałam, że nie mam zamiaru robić problemów Leo.
Nie wiem, Lili, ale zadzwonię do Doniego i zobaczę, co na ten temat powie.
Logiczne, że się do tego nie przyzna.
Dobra, mam to w dupie, a teraz wyjdź stąd, bo chyba nie go będziesz podsłuchiwać, nie?
No okej.
No co tam?
Hej Leo, właśnie była u mnie Lili i pokazała mi bardzo kropka niefajne zdjęcie. Powiedziała, że mu znalazła je niby na Instagramie, a na zdjęciu byłeś, ty jak całowałeś się z obcą dziewczyną.
Czekaj, co? Przecież ja się nie całowałem z żadną obcą dziewczyną. Ani nie wstawiałem tego na Instagrama.
Właśnie podejrzewam, że mogła cię wystalkować i przerobić twoje zdjęcie, a przez to sprawić tak, żebyśmy zerwali. Kumasz, nie?
Ej, Norel mogła tak zrobić.
Wiesz co? Powiem jej, żeby znalazła to zdjęcie na Instagramie, bo nie uwierzysz, ale to pokazała mi to zdjęcie we swojej galerii XD. A jak nie znajdzie, to jej nie uwierzę.